No cześć! Dzisiaj pokażemy, jak można wykorzystać nowy blok Artstone i zdradzimy kilka ciekawostek na jego temat. Do pracy użyjemy wielu mediów artystycznych, takich jak pastele, kredki akwarelowe, akwarele, ołówki czy farby akrylowe. Blok Artstone śmiało można również wykorzystać do flamastrów lub markerów. Naszą pracę zaczynamy od namoczenia papieru pod farbę akwarelową. Używamy do tego pędzelków na wodę. Następnie rozprowadzamy kolory i pozwalamy, aby farba rozpłynęła się po papierze. W ten sposób można również śmiało te kolory ze sobą mieszać. Po nałożeniu farby czekamy, aż wyschnie. Blok Artstone jest wodoodporny i nie przemaka. Nie wchłania również wody. Farba wysycha poprzez wyparowanie. Zostawia niezwykle ciekawe efekty. Blok także można wykorzystać do kredek akwarelowych, które można śmiało mieszać z farbami. Wystarczy nałożyć dwie lub trzy warstwy i rozmyć je wodą. Szybkość schnięcia farby zależna jest od ilości wody. Im więcej wody, tym dłużej to będzie trwało. Papier również chętnie współpracuje z klasycznymi kredkami, natomiast ilość warstw jest ograniczona do maksymalnie 3. Znosi także bardzo mocny docisk, głównie dlatego, że jest odporny na targanie. Radzi sobie również w przypadku mieszania technik, więc obraz akwarelowy można śmiało wykańczać kredką lub ołówkiem.
A do pracy z farbami polecamy nasze pędzelki Travel Niki 4. To składane pędzelki o wytrzymałym włosiu syntetycznym, który jest niezwykle precyzyjny. Można ich używać do akwareli, tempery, gwaszy lub akryli. Miłym dodatkiem do pracy mogą okazać się również pastele lub węgiel. Końcowy etap wieńczy farba akrylowa marki Rosa, za pomocą której wykonujemy efekt połysku. I w ten oto sposób praca jest skończona.